Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Wtorek dwudziestego pierwszego tygodnia okresu zwykłego. Dzisiaj również w liturgii wspominamy świętą Monikę, mamy świętego Augustyna, którego jutro będziemy znowu w liturgii wspominać. To jest kolejny odcinek S O S, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Rozpoczynamy dzisiaj lekturę drugiego listu świętego Pawła do Tesaloniczan. I dzisiaj Paweł Apostoł zaprasza nas do tego, byśmy przez Słowo Boże, przez Ewangelię przyjęli do swojego serca nadzieję, dobrą nowinę. Bóg nigdy nie straszy, nigdy nie karmi nas lękiem, ale zawsze daje taką nadzieję. I Paweł dlatego dzisiaj mówi, żebyśmy się nie dali zastraszyć tym, którzy ciągle mówią, że dzień pański jest blisko. Tak, z każdym dniem koniec świata, dzień pański, przyjście Pana, paruzja jest coraz bliżej. Ale dla nas, uczniów Jezusa, nigdy to nie jest powód do strachu. Ale zawsze jest to dla nas nadzieja. Zawsze dla nas to jest powód do takiego wytchnienia i, i wielkiej radości. Na tym polega chrześcijaństwo. Już wtedy, w pierwszych wiekach było to, więc myślę, że nie ma co się dziwić, że i dzisiaj w Kościele, szczególnie naszym polskim, jest mnóstwo takich proroków, no duchownych i nie tylko, którzy straszą. Wystarczy popatrzcie, zobaczyć właśnie na YouTube'a, na przeróżne konferencje, które mówią o końcu świata, o jakiejś apokalipsie, o różnych objawieniach takich szemranych, bo, bo przecież nie zatwierdzonych przez Kościół i w ogóle daleko mających do zatwierdzenia, bo nie mających nic wspólnego tak naprawdę z Ewangelią, prawdziwą Ewangelią, prawdziwym nawróceniem. I te takie straszydła internetowe, no, mają wielki posłuch. Dzisiaj lubimy, można nawet karmić się takim, takim strachem i, i tego nie brakuje, szczególnie kiedy była ta pandemia koronawirusa, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie. No, ciągle mamy takich, którzy gdzieś z lewa, z prawa, z różnych stron przychodzą, ale to było od zawsze, bo przecież skoro Paweł o tym mówi, no to już wtedy byli tacy, którzy właśnie zasmucali uczniów, chrześcijan. Dlatego Paweł daje taką nadzieję. Ten, kto rzeczywiście idzie za Jezusem, to jest taki jakiś sprawdzian, nigdy nie straszy, ale kiedy nawet wzywa do nawrócenia, to to nawrócenie jest zawsze wynikające z miłości, z miłosierdzia. Oczywiście, kiedy może słuchamy też dzisiejszego słowa, to przychodzi mi też na myśl o takim podwójnym sercu, takich może podwójnych standardach, albo to, co nazywamy hipokryzją. Takich dwóch rzeczywistościach, w których przychodzi nam czasem żyć, bo to nie tylko chodzi o tych, którzy głoszą, ale o każdego z nas. Że z jednej strony może właśnie takie straszenie jest dlatego, żeby, no nie wiem, dla swoich potrzeb, czasem budowanie jakiegoś autorytetu, choć takie, powiedzmy sobie, no to ma takie trochę znamiona, bardzo mocne znamiona sekty, nie wspólnoty, ale sekty, która właśnie skupia na sobie Że czasem takie wychowywanie przez strach. Dzisiaj też o takim podwójnym sercu, takiej hipokryzji mówi Jezus w Ewangelii, przestrzegając nas o tym, przed tym, żebyśmy nie skupiali się tylko na tym, co zewnętrzne, tylko na rytualności. Ona oczywiście jest ważna, potrzebujemy znaków, potrzebujemy symboli, ale nie możemy się chować. I często jest też tak, że ci, którzy gdzieś mają problem gdzieś z sobą samym, nie, ci, którzy nie umieją sobie jakoś poradzić, często może chowają się za taką zewnętrznością i też innych w to jakby też wciągają. Jezus mówi dzisiaj, najważniejsze jest to, co jest w środku, to, co jest wewnątrz. To potrzebuje nawrócenia, to potrzebuje oczyszczenia. Nie skupiania się i teraz, nie wiem, czasem nawet jakieś dyskutowania, ale w ogóle jakby zbierania całej działalności Kościoła i wszystkiego, co dzieje się w Kościele, tylko na tym, co zewnętrzne, nie? Na zewnętrznych, popatrzcie, nawet i postawach. One są ważne, potrzebujemy tych postaw na liturgii, na modlitwie, ale przecież one nie są najważniejsze. Ile czasem jest pytań, takich dyskusji, czy mogę się modlić na leżąco? No mogę się modlić na leżąco, na siedząco, na klęcząco. Każda postawa jest ważna. To nie jest tak, że jak się modlę na leżąco, to Pan Bóg mnie nie słucha. Bo nie jest ważne to, co zewnętrzne. Ważne, że ty chcesz się pomodlić. Ważne, że ty chcesz się spotkać z Panem Bogiem. I przecież Pan Bóg zna twoje serce i widzi twoje czasami zmęczenie, znękanie, chorobę. Dlatego On coś cieszy. Pan Bóg, jeżeli możemy używać takich ludzkich cech, dla Pana Boga to jest wielka radość, że ja chcę z Nim porozmawiać. I w każdej jakby postawie jest to wszystko ważne. My gdzieś mamy może problem z tą cielesnością, z taką teologią ciała i czasem mając i w pogardzie swoje ciało. I często to też jest, że ci, którzy jakby nie potrafią zapokochać swojego ciała w taki sposób bardzo chrześcijański, którzy nie potrafią zaakceptować swojej cielesności, bardzo skupiają się właśnie na tym, co zewnętrzne. Czasem może chcąc nadrabiać, szczególnie idąc w taką tematykę pokuty, uniżenia, poniżenia, takiego po prostu poniżenia też swojego ciała, nie? Że takiej jakby, że to, co cielesne, jest niegodne. A Jezus mówi, to, co wewnętrzne, to już uszlachetnia to, co zewnętrzne. Że ja oczywiście mogę żyć w takiej bańce zewnętrzności, różnych pozorów, a w środku, w sercu, w głowie, w naszych myślach doskonale wiemy, co możemy mieć. Dlatego dzisiaj jakby trzeba nie tylko właśnie, bo to Jezus nie mówi też po to, żeby nam pogrozić, tylko po to, żeby nas ostrzec, po to, żeby nas uratować, każdego z nas. I myślę, dzisiaj warto, karmiąc się tym Słowem Bożym, popatrzeć na to, co wewnętrzne, na to, co jest w moich myślach, to, co jest w mojej głowie, przede wszystkim to, co jest w moim sercu. Jakie jest moje serce i że to, co potrzebuje zmiany i potrzebuje ciągłego nawrócenia, bo to jest przecież zmiana, no to, to moje serce, to, co wewnętrzne.
I gdzieś, gdzieś popatrzeć, czy gdzieś czasem nie chowamy się. Nie chowamy swoich jakichś problemów, ale czasem jakiejś takiej gmatwaniny właśnie w takiej zewnętrzności po to, żeby ukryć, żeby ucieknąć przed tym, co rzeczywiście Pan Bóg chce ode mnie zabrać, przyjąć i to na nowo uświęcić i nawrócić. Tak na koniec też patrzymy dzisiaj na świętą Monikę i na tą niezwykłą mamę, która wyprosiła nawrócenie swojego syna, człowieka o bardzo bogatej, bujnej historii, ale w końcu dzięki modlitwom swojej mamy przyszedł do Pana Boga, spotkał Go, nawrócił się, przyjął chrzest, został biskupem dzięki modlitwie swojej mamy. Drogie mamy, módlcie się za swoje dzieci. Nie ustawajcie, nie poddawajcie się. Nawet gdyby to było, gdyby przyszło wam się modlić tak jak Monika, czterdzieści, a może czasami dłużej lat, to popatrzcie na Monikę i wiedzcie, nawet jak dzisiaj, teraz nie widzicie owoców swojej modlitwy, to wiedzcie, że ta modlitwa kiedyś przyniesie bardzo konkretny owoc w życiu waszych dzieci, wnuków, bardzo, czy też bliskich osób. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć, trzymajcie się i do zobaczenia jutro.